Siema, ja jestem Koza, to kanał Koza Menadżer, a to powinien być kolejny odcinek kariery Walencją, ale nie jest. I nie jest to tym razem moja wina. Ja nic nie zepsułem i jestem o tym święcie przekonany. Mianowicie, jesteśmy sobie w świecie PlayStation 5, na którym ta kariera była nagrywana. W świecie jakby na tym koncie, na którym powinienem być. Tu widzicie wszystkie moje gry, w czymś gram, w czymś nie gram, jakby nieważne. Ważne jest to, że wyszła jakaś aktualizacja do konsoli samej w sobie. No i po tej aktualizacji, odpalając grę, dostałem informację o tym, że są niesynchronizowane dane. I przez to, że były one niesynchronizowane, miałem wybrać dane, które będą danymi save'ów na tej konsoli, w tej grze, jaką jest FIFA 21. Wybrałem, jestem o tym święcie przekonany i naprawdę nie sfailowałem, bo sprawdziłem to, zanim kliknąłem 4 razy. Odpowiedni zapis, był to zapis z odpowiednią datą, w zasadzie datą dla mnie dzisiejszą, bo ja tak naprawdę nagrałem dwa odcinki, które widzieliście wczoraj, przedwczoraj, i jestem teraz godzinę po nagraniu tych odcinków, usiadłem znowu, żeby nagrywać. No i karierę Brightonem to mieliśmy jakiś czas temu, nie? Nie mam pojęcia, co się stało z tymi save'ami, słuchajcie. Jesteśmy na tym koncie, wszystko się zgadza. Problem jest taki, że ostatni save mam z 23 grudnia 2020 roku. Nie ma tu nawet kariery Fiorentiną, która gdzieś tam miała jeszcze jakiś save sobie leżący. Coś się zrąbało, nie mam pojęcia co. Ja jestem przekonany, że wziąłem odpowiednią datę i wziąłem na pewno też daty save'ów 2021, więc jeżeli nawet bym się pomylił, to nie pomyliłbym się o rok tak naprawdę, a w zasadzie no nie pomyliłbym dat, jeżeli chodzi o rok, więc jestem zły, jestem wściekły, no bo kurczę, inaczej sobie to wszystko wyobrażałem, tak? Usiadłem, żeby nagrać odcinek kariery Walencją, a sprawa wygląda, jak wygląda. Jeszcze teoretycznie możliwe było tutaj pobranie sobie, pobierz, wyślij dane, coś takiego miałem. Niestety tego zrobić także nie mogę. Mogę sobie jedynie sprawdzić synchronizowanie danych PlayStation Plus, czego nie mogłem zrobić przed tym save'em, przed tą aktualizacją. No i właśnie ta aktualizacja nam wszystko wywaliła, bo się okazuje, że te dane są, no są dziwnie troszeczkę synchronizowane, jak widać. Czekajcie, ja sobie tylko to wyłączę, żeby jeszcze wam pokazać, żebyście widzieli, że tutaj jakby ja nie mam pojęcia, jak ten save wrócić, jak to zrobić. Jestem zły, bo naprawdę kariera Walencją sprawiała mi dużo frajdy i widziałem, że ta kariera się fajnie rozwija. No byliśmy na drugim czy trzecim miejscu w lidze hiszpańskiej i sytuacja była fantastyczna, prawda? Dlatego jestem naprawdę no wściekły na tą sytuację, więc możemy sobie sprawdzić jeszcze stan synchronizowanych danych. Poczekamy, okazuje się, że dane są synchronizowane i są to dane z 14.04.2021 roku, czyli momentu, kiedy ja to nagrywam dzisiaj, 9 minut przed Ligą Mistrzów.
No. Więc tak wygląda sytuacja. Ja jestem wściekły i jeszcze można by było sprawdzić sobie, czy to jest oczywiście odpowiednia wersja gry. W tej wersji mogę przesłać i pobrać zawartość, co także jest ciekawe. No ale niestety karierę nagrywałem na... Weźmiemy sobie jeszcze, pobierzemy tą starą zawartość, zobaczymy. Wybierz i pobierz. I zobaczymy, czy to... Aha, nie, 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 nie. To zaznacz wszystko. No i zobaczymy, czy to nam zadziała. Mamy tu różne autozapisy karier jakiś. I teraz tak, chcemy przenieść tą pamięć. Tak, chcemy przenieść. No i zobaczymy, czy to przyniesie jakiś rezultat, czy też nie. Ja już to raz zrobiłem w moim odczuciu i pokażą nam się prawdopodobnie dane z testowanej przeze mnie kariery w FIFA, znaczy w karierze zawodnika. No zobaczymy, poczekamy te kilkanaście sekund i... Albo w sumie no nie będę was tym zanudzał. No i tak jak myślałem, po pobraniu i tak dalej, wczytać mogę sobie karierę jedynie zawodnika, którą testowałem, bo możliwe, że w którymś momencie będzie na kanale Koza FC. No już myślałem, że coś tutaj mamy, ale widzę tylko niestety zapisy, autozapisy karier jakieś menadżera, a tutaj autozapis kariery będzie karierą zawodnika. Tak jest, to jest kariera zawodnika, no. Cudownie, fantastycznie, fenomenalnie. Jeszcze, no, jakby mogę spróbować raz zmienić sobie wersję gry, no ale nie widzę możliwości, żeby to działało, tak więc, no, prawdopodobnie jutro już, bądź pojutrze, nie chciałbym aż tak długiej przerwy robić na kanale, ale możliwe, że się jutro nie pojawi film i pojutrze ruszy nowa kariera, chyba że ktoś z was w komentarzu napisze mi, co może być problemem, czy gdzieś mogę te save'y znaleźć. Prosiłbym tylko, żeby to były osoby, które wiedzą, jak to zrobić, a żeby to nie były czyjeś, wiecie, domysły kogoś, kto nie zna konsoli i tak dalej, bo no bo zwykle niestety wiem, że kiedy jakby mówię, że coś zrobiłem, to potem na przykład 30 osób pisze, żebym zrobił to, co zrobiłem i jakby fajnie, żeby odezwały się osoby, które rzeczywiście wiedzą, jeżeli wiedzą, bo ja nie wiem. <laughs> Jakby zrobiłem wszystko, jestem zły, jestem naprawdę wściekły. 23 grudnia, ja jestem przekonany, że dobrze wybrałem, więc kariera Walencją kończy się w sposób niespodziewany, bo chyba nigdy kariera na kanale nie skończyła się przez coś takiego. Przykre jest to, ale no nie wiem, patrzyłem, czy w konfiguracji jest coś, co mogłoby być kłopotem, ale no nie ma, no nic tutaj nie znajdę, nawet sobie mogę zobaczyć, ale no nawet jak wczytam sobie ten profil, to tutaj się nic nie zmienia, cały czas jest tylko ta jedna kariera z 23 grudnia, tak więc nie pozostaje mi nic innego, jak prawdopodobnie zaprosić was na nowy projekt, który będzie ciekawy, będzie naprawdę ciekawy, jeżeli zaczniemy go. Bardzo skomplikowany wydaje się być, ale powinien być na pewno bardzo interesujący. Jestem zły, bardzo zły i nie wiem, no szukam odpowiedzi na to.
Szukam gdzieś jakiegoś rozwiązania, ale ja go zwyczajnie nie widzę, więc jeżeli wy je znacie, widzicie to, to koniecznie dajcie znać. Ale prawdopodobnie już jutro bądź pojutrze nowa kariera. Bardzo żałuję, że tak wyszło, ale naprawdę to tym razem, tak jak często failuję, to nie moja wina. Wybaczcie, mam nadzieję, że mnie rozumiecie.